Witajcie w popołudniowej sesji magnetycznego. Na biurku mam w tej chwili jedno z wielu urządzeń, jakie chciałbym tak sprawdzić tutaj na, na szybko, ponieważ gonią mnie tutaj te urządzenia. Mam tu drukarkę Epson L trzysta osiemdziesiąt sześć, to jest urządzenie wielofunkcyjne Epsona. No, klient mówił, że nie drukuje. Sprawdzimy, co tu się mogło zdarzyć. Sprawdzimy, co tu się mogło zdarzyć i co. Mam ten komputer tam rozłożony. To, to złącze widzieliście, jakie to złącze jest. Tam y, klient prosił, żeby spróbować ewentualnie nadbudować te ścieżki. No zobaczymy. Ale tutaj mam jeszcze do naprawy jeden kontroler i drugi kontroler. Y, jeden starszy Xbox One, drugi Xbox, Xbox One S. To wszystko mnie goni i jeszcze muszę sprawdzić laptopa, którego tutaj obiecałem klientowi prze, e, posprawdzać. A, i jeszcze mam radio budowlane. Chyba Makita czy coś podobnego. Będę musiał je tu już przynieść, żebym miał na widoku i żeby można się już było za nie e, wziąć. Ale musicie się uzbroić w cierpliwość, bo nie jestem w stanie tylu rzeczy naraz robić e, i to e, nie da się tak, e, że ja to urządzenie wezmę na biurko, dotknę i się naprawi. Czasem trzeba nad nim niestety posiedzieć i to się wszystko przedłuża. A ja ten czas mam znacznie ograniczony i to tak wygląda. No więc co? No działamy. Trzeba działać. Nie ma na co tutaj czekać. Ja zabieram się za drukarkę, a Wam życzę miłego popołudnia. No i oczywiście łyk kawy trzeba konkretnie. Do zobaczenia.